Start teleskopu jest planowany na rok 2025, czyli no tak powiedzmy za rok już może się uda. Oby nie było jak z Webbem, na którego czekaliśmy chyba 10 lat, ale się w końcu doczekaliśmy.
Dzień dobry, dzisiaj będziemy rozmawiać z panią Agnieszką Nowak, która należy do Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o hipotezach powstania Układu Słonecznego. Pierwszą nowożytną hipotezę powstania Układu Słonecznego wysunął bodaj Emanuel Swedenborg w roku 1734. Według hipotezy Swedenborga do powstania Słońca i planet miało dojść w wyniku grawitacyjnego zapadnięcia się mgławicy molekularnej. Za hipotezą mgławicową opowiedział się w roku 1755 31-letni wówczas Immanuel Kant, zwracając uwagę, że formacje mgławicowe dostrzegalne przez teleskopy mogą być właśnie układami planetarnymi w stadium niemowlęcym. Czyli Swedenborg i Kant nie byli matematykami, ale mimo to wysunęli takie hipotezy, które można nazwać czysto spekulatywnymi, czyli ich hipotezy miały charakter raczej jakościowy niż ilościowy. Natomiast pierwszą matematyczną wersję hipotezy mgławicowej przedstawił w roku 1796 Pierre-Simon de Laplace w swoim właśnie głównym dziele o systemie niebieskim. Zgodnie z hipotezą mgławicową do powstania Układu Słonecznego miało dojść wskutek grawitacyjnego zapadania się i zapadnięcia się wirującego obłoku molekularnego, którego spłaszczenie w płaszczyźnie prostopadłej do osi rotacji wydawało się zgodne z prawami mechaniki. Jednak zauważono, że rzeczywisty rozkład całkowitego momentu pędu Układu Słonecznego dla poszczególnych ciał jest zdecydowanie różny od przewidywanego przez hipotezę Laplace'a. W rzeczywistości Słońcu przypada bowiem prawie 99,9% masy całego układu, a tylko 1% całkowitego momentu pędu, ponieważ Słońce obraca się stosunkowo wolno. Innymi słowy, w rzeczywistości okres obrotu Słońca na równiku wynosi nieco ponad 25 dni. Gdyby tymczasem cała masa i moment pędu Układu Słonecznego mogły zebrać się w Słońcu, to obracałoby się ono wokół osi w ciągu około 12 godzin, czyli około 50 razy szybciej niż obraca się faktycznie i tego należałoby się spodziewać. To był główny zarzut, ten związany właśnie z momentem pędu przeciwko tej pierwotnej teorii mgławicowej. Innymi słowy, okazało się, że gdyby moment pędu przypadający w udziale znanym planetom układu dodać do momentu pędu Słońca, to jego prędkość obrotu wzrosłaby z około 2 km na sekundę do około 100 km na sekundę, czyli właśnie 50 razy. Zastrzeżenie odwołujące się do faktycznego rozkładu całkowitego momentu pędu układu w sposób nieprzedstawiający złudzeń sformułował w roku 1865 Babinet, niejaki Babinet. No i od tego czasu hipoteza mgławicowa popadła w niełaskę. Na początku XX wieku, ponieważ hipoteza mgławicowa popadła w niełaskę, formułowano tak zwane hipotezy planetozymalne. Zgodnie z tymi hipotezami planety miały uformować się z materii słonecznej, która została wyrzucona ze Słońca nie wskutek uderzenia komety, jak sugerowano to jeszcze wcześniej, lecz wskutek przejścia obok Słońca innej gwiazdy. Przypuszczano, że mgławica spiralna, czyli układ słoneczny w stanie niemowlęcym, powstał, gdy inne Słońce przeszło blisko naszego Słońca. Planety miały utworzyć się obok prymitywnych jąder o dość dużych rozmiarach wskutek grawitacyjnego przyłączania się olbrzymiej ilości rozproszonego materiału, który został rozrzucony po całym układzie. Tymi prymitywnymi jądrami, o których mówiłem, o dość dużych rozmiarach, jak pisze Moulton, miały być właśnie owe planetozymale, które następnie rozwinęły się w planety. Ponieważ jakby głównym wyobrażeniem tej hipotezy jest to, że obok Słońca przeszła jakaś inna gwiazda i że wskutek tego powstały planety, to hipotezy te zwano też hipotezami apokaliptycznymi, no bo taka hipoteza sugeruje, że to musiało dojść do jakiegoś niezwykłego zdarzenia, właśnie jakiejś apokalipsy. I to z kolei był główny zarzut wobec tych hipotez planetozymalnych czy apokaliptycznych, mówiąc tak już bardzo ogólnie i ujmując je wspólnie razem, ponieważ ta teoria przewidywała właśnie, że dwie gwiazdy musiały się spotkać, tymczasem gwiazdy są rozsiane w przestrzeni tak rzadko, że nawet zważywszy na bardzo długi wiek istnienia wszechświata, który wówczas już zaczynano szacować, no musiałoby się okazać, że Układ Słoneczny powstał w wyniku naprawdę bardzo, bardzo mało prawdopodobnego zdarzenia, właśnie jakim miało być spotkanie tych dwóch gwiazd. I czy oznaczało to, że ta hipoteza apokaliptyczna sugeruje jakąś niebywałą rzadkość Układu Słonecznego, czyli było to jakby myślenie odwracające się trochę od zasady kopernikańskiej, kosmologicznej, że nie jesteśmy jacyś uprzywilejowani w kosmosie, tylko były to hipotezy sugerujące, że Układ Słoneczny jest jednak czymś wyjątkowym. I to z kolei był zarzut wobec tych teorii apokaliptycznych. I później W XX wieku powstawały jeszcze różne teorie próbujące jakoś godzić te wszystkie hipotezy. No i oczywiście rozwiązanie przyszło dopiero wtedy, kiedy powstały odpowiednie technologicznie mocne instrumenty obserwacyjne, które mogły te wszystkie spekulacje, nawet matematyczne, jakoś potwierdzać. I teraz pytanie do pani. Ja przedstawiłem jakby te dwie takie alternatywne hipotezy, czyli z jednej strony jakaś zapadnięcie się mgławicy, czyli powiedzmy, że coś bardzo takiego prawdopodobnego i zwykłego, a z drugiej strony hipoteza apokaliptyczna, że Układ Słoneczny jest czymś rzadkim, bo powstał w wyniku zderzenia się dwóch gwiazd. I teraz, która z tych hipotez, a może żadna, przedstawiałaby się w świetle obecnych badań na podstawie obserwacji astronomicznych doskonałymi teleskopami bardziej naukowo potwierdzona, no a może żadna, tak? Jak to wygląda w tej chwili?
Ostatnie badania potwierdzają w zasadzie, że Układ Słoneczny wraz z planetami uformował się z zagęszczonego obłoku gazowego, czyli tego obłoku molekularnego, który zapadł się grawitacyjnie. I kurczenie się tego obłoku powodowało wzrost gęstości oraz wytworzenie się wirującego dysku protoplanetarnego. W centrum powstała protogwiazda, która potem przekształciła się w Słońce, a w dysku formowały się planety. Planety powstały w wyniku kolizji pomiędzy ziarnami pyłu, które zaczęły tworzyć coraz większe obiekty, aż powstały kilkukilometrowe ciała nazywane planetozymalami, które dalej się zderzały. Także ta pierwotna hipoteza Kanta okazała się teraz po latach poprawna. Pomimo tego, że w zasadzie to były jego takie eksperymenty myślowe, brak jakichś obserwacji, okazało się, że są potwierdzone współczesnymi badaniami.
Tak, natomiast jak wyglądają te dowody? To znaczy, czy daje się zaobserwować tworzenie się planet w takim dosłownym tego słowa znaczeniu, czy to są jakieś tylko bardzo pośrednie dowody?
Znaczy, jeżeli chodzi o obce układy planetarne, no to oczywiście nie możemy bezpośrednio obserwować tworzących się nowych planet, gdyż no, po pierwsze one powstają wokół protogwiazdy w dysku protoplanetarnym, gdzie taka protogwiazda jest no właśnie otoczona tym dyskiem, który jest zakurzony i nie widać bezpośrednio nawet w podczerwieni tych powstających obiektów. Natomiast mogą świadczyć o tym, o istnieniu planet, struktury, takie zwane rowki widoczne w dysku protoplanetarnym. Znaczy tam się wytwarza takie ciemniejsze miejsce, które może sugerować, że właśnie w tym miejscu powstają planety.
Tak, czyli wciąż czekamy na jakieś jeszcze bardziej oczywiste dowody, natomiast te Te obecnie dostępne są już bardzo przekonywające, ale wciąż nie są dowodami bezpośrednimi, tak? Czyli rozumiem, że teleskop Webba poluje teraz na jeszcze bardziej doskonałe zdjęcie jakiegoś rowku, mgławicy protoplanetarnej albo coś w tym stylu, tak?
Tak, i czegoś, co może bardziej wiarygodnie potwierdzić, że te widoczne struktury w dysku protoplanetarnym to są rzeczywiście planety, a nie wywołane jeszcze innymi jakimiś efektami twory. Bo może być tak, że to na przykład nie są właśnie planety, tylko coś innego wytworzyło podobnie wyglądający efekt jak powstające planety.
Tak, ale na ile mamy pewność, że to są właśnie planety, a nie coś innego?
Praca, na której się tutaj bazuje, to jest jedną z pierwszych, w których się pojawiły informacje, że prawdopodobnie obserwują tworzące się planety. Także nie ma jeszcze zbyt wielu prac na ten temat, że już tak zaobserwowaliśmy tworzące się planety, tylko to dopiero są początkowe. Też prawdopodobnie ze względu na to, że Webb działa jeszcze dość niedługo, więc być może z czasem po prostu, z czasem, gdzie będzie większa ilość badań, będzie możliwe potwierdzenie, czy są to planety tworzące się, czy to jest coś innego. Webb obserwuje w większości w podczerwieni, dzięki czemu ma możliwość jakby spojrzenia, przeniknięcia przez te obłoki gazu, pyłu i tak dalej. Natomiast no, Hubble nie był w stanie tego zrobić, więc Hubble mógł odkrywać jedynie planety już uformowane. Na zasadach z kolei przez badanie zaburzeń grawitacyjnych gwiazdy, czy ewentualnie tranzytów tych planet na tle gwiazd. Natomiast Webb już patrzy w innym świetle i ma inne możliwości obserwacji.
Rozumiem, czyli jednak potwierdzałaby się ta teoria, że nasz system planetarny no stety albo niestety nie jest wyjątkowy, tylko jest absolutnie przeciętny, czyli kopernikańska zasada kosmologiczna wciąż byłaby aktualna jak najbardziej. Natomiast teraz przechodząc już do obserwacji nie powstających układów słonecznych, tylko układów, które już powstały i które są zaobserwowane, bo jak wiadomo od końca XX wieku odkrywa się coraz więcej układów już powstałych. To co możemy powiedzieć o tych układach, jakie to są układy, jak to wygląda, bo z tego co ja się orientuję, no to jednak większość tych planet, tych układów planetarnych to są układy powiedzmy dwuplanetarne, krążące wokół jakichś słabych gwiazd, tak? Tak to wygląda obecnie?
Tak, bo większość egzoplanet, które są do tej pory potwierdzone, że są właśnie egzoplanetami, to jest ponad 5000 w tej chwili, jak się nie mylę, i je w większości odkrył satelita TESS krążący w przestrzeni kosmicznej i w dużej mierze są to planety krążące wokół czerwonych karłów, czyli gwiazd znacznie mniejszych od naszego Słońca i znacznie chłodniejszych. Zazwyczaj też no właśnie ze względu na TESS patrzyła, obserwuje w świetle optycznym. W związku z tym ona obserwuje tranzyty planet, czyli bada światło gwiazdy. Jeżeli następuje spadek tego światła, to sugeruje zazwyczaj, że jest tam planeta. Więc te planety też są większe, znaczy jeżeli są większe, to one są możliwe do zaobserwowania. I teraz najczęściej są potwierdzane układy zawierające 2-3 składniki, 2-3 planety. Natomiast udało się zaobserwować, są no, chyba teraz w tym momencie dwa potwierdzone na razie układy, gdzie jeden zawiera 7 planet, drugi zawiera 6 planet. Natomiast one się różnią od naszego Układu Słonecznego tym, że u nas, jak wiadomo, są 4 planety typu ziemskiego znajdujące się bliżej Słońca i potem za pasem planetoid są 4 planety gazowe. Natomiast tutaj w tych dwóch układach wieloplanetarnych są to planety typu ziemskiego, czyli skaliste. A co do istnienia planet w tych ekosferach, to nawet wśród tych czerwonych karłów, gdzie są czy te planety, najczęściej tam są gazowe olbrzymy, chociaż też się zdarzają planety skaliste, jest znajdowane dosyć dużo. Natomiast jeżeli byśmy chcieli wiedzieć, czy w tej <laughs> ekosferze, na tych planetach może ewentualnie istnieć życie, to tutaj to też nie wystarczy tylko fakt, że planeta krąży w ekosferze, tylko jeszcze wokół jakiej gwiazdy krąży i jaka to jest planeta. Bo jeżeli na przykład krąży wokół takiego czerwonego karła, takie czerwone karły to są gwiazdy bardzo energetyczne, mają dużo wiatrów słonecznych, czyli emitują promieniowanie, które generalnie jest zabójcze dla życia, więc planety krążące wokół takich gwiazd często mogą być wyjałowione, nie posiadać atmosfer. No i temperatury zazwyczaj po stronie dziennej są ekstremalnie wysokie, a po stronie nocnej ekstremalnie niskie. Także tutaj natrafienie życia w ekosferze, na planecie w ekosferze, to musi się złożyć wiele czynników.
Tak, czyli żeby nie rozsadzić ram tematycznych naszej dyskusji, to znowu pozwolę sobie powrócić do zasady kosmologicznej, zasady przeciętności, czyli tutaj z kolei, przynajmniej na bazie obserwacji, można by powiedzieć, ale z jednej strony, że wciąż mamy bardzo mało układów planetarnych przypominających Układ Słoneczny, czyli nasz układ byłby czymś rzadkim, tak, na podstawie badań, ale z drugiej strony obecnych, tak, ale z drugiej strony można się spodziewać, że jest to wynik właśnie jakiejś jeszcze niemocy poznawczych współczesnej astronomii, I że w miarę postępu, który teraz jest geometryczny wręcz, no będziemy coraz bardziej odkrywać coraz więcej takich podobnych do Układu Słonecznego układów planetarnych.
Obecnych, współczesnych, tak.
I to jest bardzo ważna kwestia i dobrze, że to poruszyliśmy, bo właśnie będzie można kiedyś z perspektywy czasu się do tego odnieść, co wiedzieliśmy teraz, a co będziemy wiedzieć na przykład za 10, za 20 lat, prawda? Jak to wszystko będzie wyglądać. Bo rozumiem, że teraz możliwości Webba, tego nowego teleskopu, są już tak niezwykłe, że będziemy jakby wręcz bombardowani jakimiś nowymi odkryciami, tak? Jak pani to widzi?
Właśnie patrząc, bo on tam jest w kosmosie dopiero tam całe 2 lata, jak się nie mylę. Natomiast patrząc na wyniki badań, które się cały czas pojawiają, to cały czas coś nowego jest odkrywane. Coś, co jeszcze powiedzmy rok, 2 lata temu nam się wydawało w ogóle niemożliwe. Przecież jeszcze kilka lat temu, właśnie tak jak mówiłam wcześniej, znaliśmy układy planetarne, które składały się z dwóch, trzech składników. Natomiast teraz właśnie dzięki Webbowi, dzięki tym nowym obserwacjom odkrywane są układy składające się z wielu składników, z wielu planet, podobne bardziej właśnie do naszego Układu Słonecznego. Także myślę, że z czasem będziemy mieć coraz więcej podobnych potwierdzeń. No i być może okaże się, że rzeczywiście nasz Układ Słoneczny jest bardzo przeciętny.
Zapytałbym panią jeszcze o to, jakie są obecnie metody wykrywania tych egzoplanet.
Planety pozasłoneczne są bardzo trudne do bezpośredniego zaobserwowania, ponieważ zwykle ich blask ginie w świetle gwiazdy macierzystej. Dlatego do wykrywania takich planet korzysta się z metod pośrednich. Teraz przedstawimy metody, które do tej pory okazały się skuteczne oraz niektóre metody będące w fazie projektu. Pierwszą, taką w zasadzie chyba najpowszechniejszą metodą wykrywania planet pozasłonecznych jest astrometria, która polega na precyzyjnych pomiarach zmian położenia gwiazdy na niebie. Jeżeli wokół obserwowanej gwiazdy krąży planeta, gwiazda również powinna zataczać niewielkie elipsy, krążąc wokół wspólnego środka masy. Nawet w przypadku bliskich gwiazd ruchy te są tak znikome, że żadne naziemne teleskopy nie są w stanie ich wykryć. W 2002 roku teleskop Hubble'a potwierdził jednak skuteczność tej metody, wykrywając ruchy gwiazdy powodowane przez odkrytą wcześniej planetę w układzie Gliese 876.
Czyli w tym przypadku mielibyśmy jakby potwierdzenie praktyczności metody na gwieździe, na układzie gwiazdowym planetarnym, co do którego było już wiadomo, że on posiada planetę, więc skierowano na niego Hubble'a i on faktycznie potwierdził inną metodą, że tam jest planeta, a jednocześnie została potwierdzona metoda astrometryczna, tak? Tak to rozumiem. I jaka byłaby kolejna metoda wykrywania egzoplanet?
Kolejną metodą jest efekt Dopplera. W większości przypadków ruch gwiazdy spowodowany przez planetę wywołuje zmniejszenie się prędkości względem Ziemi. Zmienia się prędkość względem Ziemi. Zmiany prędkości radialnej można wykryć, obserwując przesunięcie linii spektralnych w widmie gwiazdy spowodowane właśnie efektem Dopplera. Prędkość obiegu gwiazdy wokół centrum masy jest znacznie mniejsza niż w przypadku planet. Przesunięcie linii widmowych można jednak mierzyć z bardzo dużą dokładnością i współczesne spektrometry uzyskują dokładność rzędu 1 metra na sekundę. Dzięki temu, że efekt Dopplera nie zależy od odległości od gwiazdy, metodą tą można badać gwiazdy znajdujące się w większej odległości od Ziemi. Głównym ograniczeniem jest konieczność uzyskania wysokiego stosunku sygnału do szumu, co przy współczesnych teleskopach pozwala badać gwiazdy w promieniu około 160 lat świetlnych. Jednak główną wadą tej metody jest niemożliwość dokładnego ustalenia parametrów znajdowanej planety. Z przesunięć gwiazd można wyznaczyć minimalną jej masę, ale jeżeli orbita jest prawie prostopadła do linii łączącej Ziemię z gwiazdą, to metoda ta może być w rzeczywistości, masa ta może być w rzeczywistości znacznie większa. Inną metodą jest obserwacja pulsarów. Pulsar jest gwiazdą neutronową, która obraca się z dużą prędkością, emitując fale radiowe w bardzo równych odstępach czasu. Dzięki temu, że sama rotacja pulsara jest tak regularna, każda anomalia w wysyłanych impulsach zdradza zmiany prędkości pulsara względem Ziemi. Pozwala to wykryć i zmierzyć grawitacyjny wpływ obiektów w jego okolicy. Ta metoda jest najdokładniejsza ze wszystkich dotychczas stosowanych. Pozwala wykrywać planety o masie zaledwie 1/10 masy Ziemi, jak również obliczać dokładne parametry układów z wieloma planetami. Za jej pomocą odkryto pierwsze planety pozasłoneczne, które, jak wiemy, odkrył polski astronom Aleksander Wolszczan. Główną wadą tej metody jest fakt, że pulsary są dosyć rzadkie i dlatego stanowią niewielką część wszystkich układów planetarnych. Ponadto odkrywane w ten sposób układy znacznie różnią się warunkami od naszego i znane nam życie nie mogłoby tam istnieć. W zasadzie tak samo w dalszym ciągu jest obserwowany efekt wpływu planety na gwiazdę. Następną metodą wykrywania planet pozaziemskich, pozasłonecznych jest metoda tranzytów. Tranzyt oznacza przejście ciała niebieskiego przed tarczą innego ciała niebieskiego. Gdy planeta przesłania częściowo gwiazdę, można ją wykryć, analizując nieznaczne osłabienie jasności tej gwiazdy. Metoda ta ma dwie wady. Po pierwsze, tranzyt może zajść jedynie dla planet, których orbity przecinają linię obserwacji gwiazdy. Nawet dla planet na bardzo ciasnych orbitach zdarza się to najwyżej w 10% przypadków. Dla planet na dalszych orbitach zachodzi to znacznie rzadziej. Jednak dzięki temu, że zmian jasności można jednocześnie szukać na dużym obszarze nieba, potencjalnie w ten sposób można znajdować wiele planet. Po drugie, metoda ta generuje dużo błędnych sygnałów. Istnieje wiele przyczyn, dla których światło gwiazdy może czasowo osłabnąć, dlatego wykrycie w ten sposób planety wymaga dodatkowego potwierdzenia, zwykle za pomocą pomiaru efektu Dopplera. Obserwacja tranzytów daje jednak wiele informacji, których pozostałe metody nie mogą dostarczyć. Po pierwsze, na podstawie krzywej zmian jasności można określić średnicę planety. W połączeniu z masą zmierzoną innymi metodami daje to informację o gęstości, z czego można wnioskować na temat jej struktury. Oprócz tego odwrócony tranzyt, czyli gdy gwiazda zasłania planetę, pozwala bezpośrednio zmierzyć natężenie światła samej planety. Jeżeli od jasności gwiazdy odejmie się jasność mierzoną w momencie odwróconego tranzytu, uzyskana różnica jest światłem samej planety. Pozwala to określić temperaturę powierzchni, a nawet wykryć występowanie chmur w jej atmosferze. Metodą tą zmierzono w 2005 roku za pomocą teleskopu Spitzera temperatury pierwszych pozasłonecznych planet. Były to dwie planety HD 209458b oraz TRES 1b. Metoda mikrosoczewkowania grawitacyjnego. I mikrosoczewkowanie grawitacyjne zachodzi, gdy grawitacja jednej gwiazdy działa jak soczewka, powiększając obraz innej, odległej gwiazdy będącej bezpośrednio za nią. Wymaga to ułożenia się obu gwiazd i Ziemi prawie idealnie na jednej prostej linii i trwa bardzo krótko, zwykle kilka dni lub tygodni. Jeżeli gwiazda soczewkująca posiada planetę, to grawitacja tej planety może w wykrywalny sposób zaburzać efekty soczewkowania. Zdarza się to jednak tylko przy bardzo szczególnym ułożeniu planety, co oznacza, że wykrywanie planet tą metodą wymaga ciągłego monitorowania dłuższego obszaru nieba. Metoda ta działa najlepiej przy obserwowaniu gwiazd znajdujących się między Ziemią a centrum galaktyki, gdyż wtedy tło zawiera najwięcej gwiazd. Poszukiwanie planet tą metodą zaproponowali w 1991 roku Shud Mao i Bogdan Paczyński z Uniwersytetu w Princeton. Pierwsze planety udało się wykryć w 2002 roku w ramach polskiego projektu astronomicznego OGLE. Spośród wielu wykrytych w ten sposób sygnałów do tej pory zostało potwierdzonych 13 jako planety. Do 2006 roku była to jedyna metoda pozwalająca wykryć planety podobne do Ziemi, krążące wokół gwiazd ciągu głównego, czyli podobnych do naszego Słońca. Główną wadą tej metody jest niemożliwość powtórzenia obserwacji, ponieważ mikrosoczewkowanie jest jednorazowym wydarzeniem. Ponadto wykrywane planety zwykle znajdują się w odległości tysięcy lat świetlnych, co uniemożliwia potwierdzenie ich istnienia innymi metodami. Dzięki możliwości badania jednocześnie wielu gwiazd możemy w ten sposób dowiedzieć się, jak często planety ziemiopodobne występują w galaktyce.
Kolejną metodą są dyski okołogwiazdowe, czyli dyski pyłowe otaczające gwiazdy. Można je zaobserwować, gdyż pochłaniają światło gwiazdy i emitują podczerwień. Nawet jeżeli całkowita masa pyłu jest mniejsza niż masa Ziemi, sumaryczna powierzchnia może być tak duża, że dysk emituje więcej podczerwieni niż gwiazda macierzysta. Ciśnienie promieniowania gwiazdy wypycha pył w przestrzeń międzygwiezdną w stosunkowo krótkim czasie. Istnienie wyraźnego dysku pyłowego oznacza zatem, że pył jest ciągle uzupełniany, prawdopodobnie w wyniku ciągłych kolizji komet i planetoid. Ponadto występowanie w dysku przerw i zagęszczeń sugeruje istnienie planet, które w cudzysłowie czyszczą swoje orbity z pyłu.
Z tym, że tutaj byłaby mowa raczej o jakichś młodych układach planetarnych, czy niekoniecznie?
Tak, znaczy wokół młodych gwiazd, które jeszcze posiadają właśnie te dyski okołogwiazdowe.
Tak, tak. Czyli po prostu młode układy planetarne.
Czyli nie takie. Tak. Mamy jeszcze coś takiego jak bezpośrednie obserwacje. W szczególnych sytuacjach, bo tak jak już wcześniej wspominaliśmy, planety są słabymi źródłami światła. W większości przypadków giną w blasku swojej gwiazdy macierzystej, ale w szczególnych sytuacjach jest to jednak możliwe wykrywanie. Zwykle wymaga to, żeby planeta była duża, znacznie większa niż Jowisz, daleko od gwiazdy i gorąca, czyli emitująca dużo podczerwieni. Pierwszą bezpośrednio sfotografowaną w ten sposób planetą była 2M1207b, znaleziona w czerwcu 2004 roku za pomocą bardzo dużego teleskopu ESO. I w kwietniu 2005 roku potwierdzono, że jest to planeta. Według pomiarów ma ona masę kilka razy większą niż Jowisz i okrąża swoją gwiazdę w odległości aż 40 jednostek astronomicznych. Bezpośrednia obserwacja planet pozasłonecznych, skalistych jest możliwa dopiero przy użyciu teleskopów dużo większych niż posiadamy obecnie. Duże nadzieje naukowcy wiążą z mającym powstać w Chile ekstremalnie dużym teleskopem. Z kolei poznanie szczegółów powierzchni takich planet wymaga użycia jeszcze większych instrumentów. Czyli na razie to
Na razie bezpośrednich obserwacji tego, czego wszyscy byśmy chcieli, bo to nie ma, bo do tej pory trzeba to podsumować w ten sposób, że do tej pory cały czas rozmawiamy o wykrywaniu planet, ale są to tak naprawdę metody pośrednie albo wielokrotnie pośrednie, tak?
jest mało i trudno.
Bo nawet przy tej pierwszej metodzie, która się taka wydaje najbardziej oczywista, kiedy bezpośrednio widzi się chwianie się gwiazdy, no to jednak widzi się chwianie się gwiazdy, a nie planetę, tak? Czyli no jest to metoda pośrednia. Dopiero ta ostatnia metoda jest, o której pani teraz mówiła, to jest ewentualnie bezpośrednia obserwacja planet, a nie gwiazd. A jak duży ma być ten teleskop w Chile i kiedy on może powstać?
Start teleskopu jest planowany na rok 2025, czyli no tak powiedzmy za rok już może się uda. Oby nie było jak z Webbem, na którego czekaliśmy chyba 10 lat, ale się w końcu doczekaliśmy. Także tak. Także tutaj przy tej metodzie ostatniej, no brakuje nam na razie sprzętu do obserwacji. No i też na razie są możliwe, jeżeli będzie działał teleskop, to będą możliwe Obserwacje bezpośrednie planet, ale dużych rozmiarów, czyli większe od naszego największego gazowego olbrzyma, krążące na dużych odległościach od gwiazdy, no i gorące, więc w dalszym ciągu to także muszą być planety gazowe.
To dziękuję pani bardzo za dzisiejszą rozmowę i do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję również, do usłyszenia.